Po sześćdziesiątym roku życia twoje nogi nie stają się słabsze z dnia na dzień. Stają się słabsze z każdym kolejnym tygodniem. Często nawet tego nie zauważasz. Badania pokazują, że kobiety po sześćdziesiątym roku życia mogą tracić około jeden do dwóch procent siły nóg rocznie. Długotrwałe siedzenie dodatkowo przyspiesza ten proces. Słabe nogi to nie tylko mniejsza siła. To także wolniejsze chodzenie, gorsza równowaga i znacznie większe ryzyko upadków. Dlatego najważniejsze pytanie, które powinnaś sobie zadać, brzmi: skoro twoje nogi z każdym tygodniem słabną, dlaczego wciąż mówi się większości kobiet, że wystarczy chodzić na spacery i mieć nadzieję, że wszystko będzie dobrze? Prawda jest taka, samo chodzenie po sześćdziesiątym roku życia nie odbudowuje już siły nóg. Ale jest dobra wiadomość. W tym filmie poznasz trzy proste ćwiczenia wykonywane na siedząco, które w bezpieczny i ukierunkowany sposób wzmacniają dokładnie te mięśnie, które twoje nogi właśnie tracą. A ostatnie ćwiczenie okazało się szczególnie skuteczne w ułatwianiu wstawania i zachowaniu samodzielności. Zanim zaczniemy, napisz proszę w komentarzu, ile masz lat i skąd oglądasz ten film. Ćwiczenie trzy. Prostowanie nogi w siadzie. Po sześćdziesiątym roku życia przedni mięsień uda, zwany mięśniem czworogłowym, należy do tych, które najszybciej tracą siłę. Ten mięsień jest kluczowy dla prostowania kolana, wstawania z krzesła oraz stabilizacji nogi podczas chodzenia. Gdy słabnie, codzienne ruchy stają się trudniejsze, a bóle kolan pojawiają się coraz częściej. Badania z udziałem starszych kobiet pokazują, że ukierunkowane ruchy prostowania kolana mogą znacząco poprawić siłę nóg i sprawność funkcjonalną, nawet wtedy, gdy są wykonywane na siedząco. Właśnie dlatego to ćwiczenie jest tak skuteczne i jednocześnie bezpieczne. Usiądź prosto na stabilnym krześle, obie stopy oprzyj płasko na podłodze. Powoli wyprostuj jedną nogę, aż będzie równoległa do podłoża. Utrzymaj tę pozycję przez jedną sekundę, a następnie kontrolowanie opuść nogę. Trzymaj tułów wyprostowany i unikaj odchylania się do tyłu. Wydychaj powietrze podczas unoszenia nogi, a wdychaj podczas opuszczania. Zacznij od dziesięciu powtórzeń na każdą nogę w dwóch seriach. Wraz ze wzrostem siły możesz zwiększyć liczbę powtórzeń do dwunastu do piętnastu. Jeśli ćwiczenie jest dla Ciebie zbyt łatwe, zatrzymaj wyprostowaną nogę na trzy sekundy przed opuszczeniem. Jeśli jest zbyt trudne, unoś nogę tylko do połowy wysokości. Powinnaś odczuwać kontrolowane napięcie z przodu uda, nie ostry ból w kolanie. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia pomaga bezpieczniej chodzić, wstawać i wchodzić po schodach. Napisz w komentarzu, która noga była słabsza podczas pierwszej serii.
Teraz przechodzimy do ćwiczenia numer dwa, które łączy równowagę i kontrolę nóg. Ćwiczenie dwa. Marsz w siadzie, unoszenie kolan. Po sześćdziesiątym roku życia osłabienie nóg dotyczy nie tylko siły, ale także kontroli ruchu. Mięśnie unoszące nogi i stabilizujące biodra wysyłają z czasem słabsze sygnały do mózgu. Właśnie dlatego wiele starszych kobiet czuje się niepewnie podczas chodzenia, skrętów czy omijania przeszkód. Badania z rehabilitacji geriatrycznej pokazują, że osłabione zginacze bioder oraz słaba koordynacja między nogami a tułowiem są silnie powiązane z wolniejszym chodem i większym ryzykiem upadków. Dlatego ćwiczenia, które ponownie uczą kontrolowanego unoszenia nóg, są szczególnie ważne. To ćwiczenie wykonywane na siedząco jest idealne, skuteczne i jednocześnie bezpieczne. Usiądź prosto na stabilnym krześle, obie stopy płasko na podłodze. Dłonie oprzyj luźno po bokach siedziska. Utrzymuj wyprostowany tułów i lekko napięte mięśnie brzucha. Powoli unieś jedno kolano, jakbyś maszerowała, unosząc stopę kilka centymetrów nad podłogę. Na chwilę zatrzymaj ruch, a następnie kontrolowanie opuść stopę. Zmień nogę. Skup się na kontroli, nie na wysokości ruchu. Poruszaj się spokojnie i równomiernie, bez zamachu i bez odchylania się do tyłu. Wydychaj powietrze podczas unoszenia nogi, wdychaj podczas opuszczania. Zacznij od dziesięciu powtórzeń na każdą nogę w dwóch seriach z przerwą trzydzieści do czterdziestu pięciu sekund między seriami. Gdy ćwiczenie stanie się łatwiejsze, zwiększ liczbę powtórzeń do dwunastu do piętnastu. Aby podnieść trudność, przytrzymaj uniesione kolano przez dwie sekundy przed opuszczeniem. Jeśli ćwiczenie jest trudne, unoś stopę tylko minimalnie nad podłogę. Regularne wykonywanie tego ruchu poprawia połączenie między mózgiem a nogami. Wiele kobiet zauważa większą pewność podczas chodzenia, lepszą koordynację przy skrętach i większą kontrolę w codziennych czynnościach. Jeśli poczujesz ból w biodrze, zmniejsz zakres ruchu lub tempo. Ćwiczenie może być wymagające, ale nigdy nie powinno powodować bólu. Ćwiczenie jeden. Wstawanie i siadanie. Przysiad do krzesła. Jeśli istnieje jeden ruch, który po sześćdziesiątym roku życia ma ogromny wpływ na jakość życia, to jest nim zdolność wstawania z krzesła bez pomocy. Ten ruch bezpośrednio odzwierciedla siłę ud, bioder i pośladków oraz decyduje o tym, czy pozostaniesz samodzielna, czy coraz bardziej zależna od pomocy. Badania geriatryczne pokazują, że osłabiona zdolność wstawania jest silnie związana z upadkami, ograniczeniami w codziennym funkcjonowaniu i utratą niezależności.
Dobra wiadomość jest taka, że tę umiejętność można trenować nawet w późniejszym wieku. Wstawanie z krzesła jest tak skuteczne, ponieważ dokładnie odtwarza ruch, który wykonujesz każdego dnia. W przeciwieństwie do chodzenia, to ćwiczenie zmusza mięśnie nóg do pracy przeciwko grawitacji, a to jest kluczowy bodziec do odbudowy siły po sześćdziesiątym roku życia. Usiądź na stabilnym krześle, stopy ustaw na szerokość barków i oprzyj płasko na podłodze. Przesuń się lekko do przodu, tak aby stopy znalazły się pod kolanami. Trzymaj tułów wyprostowany, wzrok skierowany przed siebie. Lekko pochyl się do przodu, przenieś ciężar ciała na stopy i powoli wstań, naciskając pięty. Na górze zatrzymaj się na chwilę, a następnie kontrolowanie usiądź z powrotem, aż delikatnie dotkniesz krzesła. Wydychaj powietrze podczas wstawania, wdychaj podczas siadania. Zacznij od ośmiu do dziesięciu powtórzeń w dwóch seriach, z przerwą około sześćdziesięciu sekund. Wraz ze wzrostem siły zwiększ liczbę powtórzeń do dwunastu do piętnastu. Jeśli to konieczne, możesz lekko pomagać sobie rękami. Aby utrudnić ćwiczenie, zwolnij tempo lub zatrzymaj się na dwie sekundy w połowie ruchu. Zawsze zwracaj uwagę na czyste, kontrolowane ruchy. Lekkie zmęczenie mięśni jest normalne. Ból? Nie. Przy regularnym wykonywaniu to ćwiczenie może w ciągu kilku tygodni wyraźnie ułatwić wstawanie, chodzenie i wiele codziennych czynności. Dlatego wiele lekarek, lekarzy oraz fizjoterapeutek i fizjoterapeutów uznaje je za jedno z najważniejszych ćwiczeń siłowych dla osób po sześćdziesiątym roku życia. Te trzy ćwiczenia na krześle są tak skuteczne, ponieważ nie walczą z wiekiem, lecz z prawdziwą przyczyną słabych nóg, brakiem ukierunkowanej aktywacji mięśni. Prostowanie nóg wzmacnia uda, marsz w siadzie poprawia kontrolę i równowagę, a wstawanie z krzesła buduje dokładnie tę siłę, której potrzebujesz na co dzień. Razem te ćwiczenia są skuteczniejsze niż samo chodzenie. Pomagają Twoim nogom pozostać stabilnymi i bezpiecznie nosić Cię przez cały dzień. Ponieważ wszystkie zaczynają się w pozycji siedzącej, są bezpieczne i łatwe do regularnego wykonywania. Zacznij tam, gdzie jesteś. Wybierz jedno ćwiczenie i trenuj je kilka razy w tygodniu. Siła nie wraca od razu, ale wraca. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, polub go i zasubskrybuj Jeden Dzień Silniejsza. Napisz w komentarzu, od którego ćwiczenia zaczynasz. Pamiętaj, nogi nie słabną przez wiek, lecz przez brak treningu.